To i Suza przesyła 10 złotych. Tak z czystej ciekawości, jako jeden landlord do drugiego, takie dwupiętrowe mieszkanko w stolicy to dużo ponad bańkę wyszło, tak około wystarczy, bo myślę nad kolejną inwestycją.
No teraz cię będzie kosztować takie dużo ponad bańkę, dużo ponad bańkę, bo my kupiliśmy to mieszkanie, zanim wszedł kredyt 2% i wtedy ceny były niższe o parę tysięcy złotych za metr. Tak szczerze powiedziawszy. Po tym jak wszedł kredyt 2%, to w okolicach naszej inwestycji ceny poleciały do o 4-5 tysięcy w górę za metr. Także można powiedzieć, że nam się udało. Ile na plus już jesteś? Od momentu, kiedy kupiłam mieszkanie, znaczy kupiliśmy mieszkanie z Remkiem, do tego momentu, no ta wartość wzrosła o tak z 300 tysięcy na spokojnie. A jeszcze wykończymy pewnie za jakieś 200 tysięcy, jak dobrze pójdzie. Więc jeszcze koszt tego wykończenia. Ile? A ile, za ile byś chciał wykończyć 86-metrowe mieszkanie? Tak, z ciekawości. 20 PSC? No próbowałam się targować, ale 20 PSC nie chcieli, nie? Nie, tak szczerze, bylibyśmy w stanie je wykończyć za 100 tysięcy złotych, ale że nas stać i troszeczkę sobie pozwalamy, żeby nas wodza fantazji tam puściła, to dodajemy takie elementy jak ogrzewana podłoga, gigawanna będzie robiona na zamówienie specjalnie dla nas, schody będą robione specjalnie pod nasz wymiar. Co jeszcze? Klimatyzacja. Chcemy klimatyzację, będzie klimatyzacja. Więc bidet. Bidet też. Nie, nie chcę mieć domu mojego, bo w domu trzeba więcej robić, więcej sprzątać. Stream z wanny. Kurwa, ta wanna jak wyjdzie, to to będzie takie jebane jacuzzi, kurwa, w domu. Uff. I wracasz se z pracy i jest ci tak źle, ciężko, boli cię brzuch, głowa, nic ci się nie chce. Wrzucasz taką kulę do wanny, napuszczasz tam 200 litrów wody, leżysz, kurwa, i nic cię nie obchodzi. I jeszcze wanna będzie tak, że ona będzie miała przed sobą okno wychodzące na taras i to okno będzie przyciemniane, także ty widzisz z zewnątrz, ale zewnątrz nie widzi ciebie. I że tam będzie taki parapet, na którym sobie możesz dać świeczki, kwiatki, laptopa z jakimś serialem i kurwa będziesz sobie tak leżał w wannie, tak będzie.